Ruch harmoniczny to taki ruch, który odbywa się po linii prostej wokół położenia równowagi. Ciało przechodzące przez położenie równowagi oddala się maksymalnie w jedną stronę, wraca, oddala w drugą i wraca. Od tego wychylenia w prawo, w lewo i z powrotem upływa czas równy jednemu okresowi. Precyzyjną definicję ruchu harmonicznego przypomnimy sobie za chwilę. Wielkości fizyczne, które będą opisywały ruch ciała drgającego harmonicznie. X wychylenie od położenia równowagi do dowolnego położenia. Odległość x w metrach, wychylenie. Amplituda jest to maksymalne wychylenie w lewo albo maksymalne wychylenie w prawo. T okres. Tam z powrotem, tam z powrotem. I częstotliwość, czyli odwrotność okresu. No i omega. W przypadku ruchu harmonicznego ono wygląda tak jak w przypadku ruchu po okręgu, 2pi dzielone przez t równa się 2πf. Ale uwaga, w przypadku ruchu harmonicznego nie mamy ruchu po okręgu, więc nie mamy prędkości kątowej. Fizycy tę wielkość, która jest identyczna jak dla ruchu po okręgu, ale opisująca ruch harmoniczny, nazwali częstością, w odróżnieniu od częstotliwości f i od prędkości kątowej omega w ruchu po okręgu. Jest jeszcze faza początkowa. Za chwilę będziemy analizowali równania opisujące wychylenie, prędkość, przyspieszenie i tam będzie pojawiać się funkcja sinus, cosinus. Więc będzie kąt. Otóż, gdy ruch zaczynamy obserwować od chwili, gdy ciało przechodzi przez położenie równowagi, to jego faza początkowa jest równa 0. A gdy ruch zaczynamy analizować od innej chwili, wtedy faza początkowa już nie jest równa 0. Ona jest równa pewnemu kątowi. Za chwilę to się nam rozjaśni. No i teraz wychylenie. Wychylenie w ruchu harmonicznym zmienia się jak funkcja sinus. To, co występuje w nawiasie, jest to faza ruchu, a omega 0 jest to faza początkowa. Zwróć uwagę na to, że sinus może przyjąć wartość maksymalną równo 1. Więc jeśli dla 90 stopni rozpatrzymy sinus, będzie to maksymalne wychylenie w jedną stronę równe amplitudzie A, bo sinus 90 stopni jest równy 1.
Prędkość w ruchu harmonicznym zmienia się jak funkcja cosinus omega razy a i razy cosinus phi. Cosinus fazy ruchu. No i teraz, jeśli faza ruchu była równa 0, wychylenie było równe 0, to zwróć uwagę na to, że wtedy cosinus jest równy dla 0 stopni jest równy 1 i prędkość jest maksymalna, omega razy a. To jest prędkość podczas przechodzenia przez położenie równowagi. A gdy wychylenie jest równe amplitudzie, to wtedy kąt faza jest równy 90 stopni. Cosinus 90 stopni jest równy 0. Zatem prędkość przy maksymalnym wychyleniu A jest równa 0. No oczywiście przy maksymalnym wychyleniu ciało się zatrzymuje, za chwilę będzie wracać. I jeszcze przyspieszenie w ruchu harmonicznym. Funkcja minus sinus phi. Co mówi ten minus? Otóż, jeśli wychylenie zmienia się jak funkcja sinus, czyli od punktu równowagi idzie funkcja w górę, w dół, to funkcja minus sinus nie idzie w górę, tylko idzie w dół. Zatem zwróć uwagę na to, że wartość wychylenia i bezwzględna wartość przyspieszenia harmonicznego analogicznie rosną, z tym, że jedno w rzeczywistości rośnie, a drugie o tyle samo maleje. Ten minus występujący w tym tutaj równaniu mówi właśnie, że gdy jedno wychylenie rośnie, to drugie przyspieszenie też rośnie, tylko w stronę przeciwną. I zobacz, jak wygląda sytuacja w porównaniu przyspieszenia w porównaniu z wychyleniem i prędkością. Gdy wychylenie jest 0, to i przyspieszenie jest równe 0, bo sinus 0 stopni jest równy 0. Ale gdy wychylenie jest maksymalne, wtedy mamy sinus 90 stopni równy 1, sinus 90 stopni równy 1 i przyspieszenie w ruchu harmonicznym jest równe minus omega kwadrat a. Zatem przy przechodzeniu przez położenie równowagi prędkość jest maksymalna, ale przyspieszenie jest równe 0. Natomiast gdy wychylenie jest maksymalne, równe amplitudzie, wtedy przyspieszenie jest maksymalne i równe omega kwadrat razy x, razy a, jeśli chodzi o bezwzględną wartość tegoż przyspieszenia. Te trzy równania to kinematyka ruchu harmonicznego.
W ruchu harmonicznym możemy powiedzieć, że wychylenie zmienia się jak funkcja sinus. Zatem jeśli gdzieś będziesz analizować jakiś ruch i zobaczysz, że wychylenie zmienia się jak funkcja sinus, to pamiętaj, że ten ruch jest ruchem harmonicznym. Dokładniej jeszcze to zagadnienie harmoniczności sprecyzujemy, gdy przeanalizujemy siłę harmoniczną, siłę, która powoduje ruch harmoniczny. No i teraz dynamika ruchu harmonicznego. Przed dynamicznym równaniem ruchu nie ma ucieczki. Przypomnij sobie, dynamiczne równanie ruchu m razy a równa się siła wypadkowa, która nadaje przyspieszenie a danemu ciału. W naszym przypadku przyspieszenie jest harmoniczne, czyli omega kwadrat x. Masa razy przyspieszenie harmoniczne równa się siła wypadkowa. Będziemy rozpatrywali przypadki, kiedy na ciało będzie działać kilka sił i ich wypadkowa będzie siłą harmoniczną. Patrz sytuację, kiedy na dwóch sprężynach wisi ciało, na trzech sprężynach wisi ciało. Dwie sprężyny działają na ciało, jedna w prawo, druga w lewo. Wtedy będziemy mieli siły harmoniczne składowe i siła wypadkowa będzie również siłą harmoniczną. Tak więc dynamiczne równanie ruchu m razy a to iloczyn masy i przyspieszenia harmonicznego, a z prawej strony musisz znaleźć w zadaniu siłę wypadkową i przyjrzeć się jej, czy ta siła wypadkowa zmienia się wprost proporcjonalnie do x. Wtedy będziesz pewien, że jest to ruch harmoniczny. A więc warunkiem najogólniejszym na to, że dany ruch jest ruchem harmonicznym, jest stwierdzenie, odkrycie, czy dana siła zależy wprost proporcjonalnie od wychylenia, czy też nie. Jeśli zależy, to jest to ruch harmoniczny. Bardzo często będziemy mieli w zadaniach siłę sprężystości. Siłę sprężystości pojawiającą się przede wszystkim w rozciąganej albo ściskanej sprężynie. Siła sprężystości to jest ta siła, która pojawia się w sprężynie. Ona w niej istnieje. Zależy wprost proporcjonalnie od współczynnika proporcjonalności K i od wychylenia. I taką samą siłę co do wartości przykłada na przykład sprężyna wisząca zaczepiona u sufitu do kulki, którą z drugiej strony do tej sprężyny przyczepiono. I związek między okresem drgań masy M na sprężynie a współczynnikiem sprężystości sprężyny.
Skąd się bierze ten wzór? Łatwo go wyprowadzić. Popatrz, jeśli siła sprężystości każda ogólnie jest przedstawiana wzorem m omega kwadrat x, a siła sprężystości kolei konkretnie to k razy x. Jak porównamy te dwa wzory, x się uprości, omega podstawiamy 2pi dzielone przez t, wyznaczamy okres, który w ten sposób wygląda. I okres drgań wahadła matematycznego L, długość wahadła i przyspieszenie grawitacyjne pod pierwiastkiem. I okres drgań wahadła matematycznego bryły sztywnej, która została podparta i pobudzona do drgań wokół punktu innego niż środek masy. Mamy tutaj i moment bezwładności dzielone przez MGR. Uczniowie często mówią i dzielone przez magister. To i dzielone przez m razy r to długość zredukowana wahadła fizycznego. Z takim określeniem możesz się spotkać. Zobacz, jeśli podstawimy za i dzielone przez mr L, to będziemy mieli wzór jak dla wahadła matematycznego. Można więc powiedzieć, że długość zredukowana wahadła fizycznego jest to długość takiego wahadła matematycznego, które drga identycznie jak rozpatrywane wahadło fizyczne. No i energia potencjalna sprężystości. Gdy rozciągana jest sprężyna, to siła zewnętrzna wykonuje pracę przeciwko sile sprężystości, a wykonanie pracy związane jest ze zgromadzeniem energii w tejże sprężynie. Jakiej energii? Potencjalnej sprężystości. Każda sprężyna rozciągnięta albo ściśnięta ma zgromadzony zasób energii potencjalnej sprężystości, który wyraża się wzorem kx kwadrat przez 2. Łatwo zapamiętać. No i teraz zasada zachowania energii mechanicznej. Do energii mechanicznej zaliczamy energię kinetyczną i energię potencjalną sprężystości. Sytuacja wygląda tak, że jeśli podczas zmian energii kinetycznej następuje również zmiana energii potencjalnej sprężystości, na przykład ciało drga będąc zawieszone na sprężynie, to mamy taką sytuację, że ubywa energii kinetycznej, to przybywa energii potencjalnej sprężystości, bo sprężyna się rozciąga. I na odwrót, gdy ubywa energii potencjalnej sprężystości, to przybywa energii kinetycznej tegoż ciała. I suma energii potencjalnej oraz energii kinetycznej w tym ruchu jest taka jak energia potencjalna sprężystości wtedy, gdy ciało się zatrzymało, czyli gdy wychylenie jest maksymalne. Gdy wychylenie jest maksymalne, wtedy energia potencjalna sprężystości jest równa K A kwadrat dzielone przez 2. I ta energia jest równa maksymalnej energii kinetycznej ciała wtedy, gdy ono przechodzi przez położenie równowagi. W położeniu równowagi sprężyna nie jest rozciągnięta, więc nie ma energii potencjalnej sprężystości, jest tylko energia kinetyczna i wtedy prędkość ciała jest maksymalna. Prędkość jest maksymalna równa omega razy a. Jeśli ma to być maksymalna energia kinetyczna, to będzie to mv max kwadrat dzielone przez 2. V max, czyli omega kwadrat razy a kwadrat. Dochodzą do tego sytuacje, w których może jeszcze pojawić się energia potencjalna grawitacji. Wtedy energia mechaniczna jest sumą trzech energii: potencjalnej grawitacji, potencjalnej sprężystości i kinetycznej. I teraz mogą być sytuacje, w których te trzy rodzaje energii nawzajem się zmieniają. I zawsze można znaleźć takie położenie, w którym albo potencjalna sprężystości jest maksymalna, albo kinetyczna jest maksymalna, albo potencjalna grawitacyjna jest maksymalna. Na potencjalną grawitacyjną w polu grawitacyjnym na tę energię mamy wzór MGH. Więc do tych rozważań, które ostatecznie przeprowadziliśmy na koniec, dochodziłaby jeszcze energia potencjalna grawitacji MGH.